Because you know I'm on baga bang, baga bang. Ja rządzę tą strefą. Jestem jak braga, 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 bom, bom, te. Jestem jak robot, rządzę tą strefą. Raga, braga, raga, braga, yo. Ja rządzę tą strefą, jestem jak robot. Jestem ja, najlepszy kalkulator. Przeliczam dobre na złe i wybieram to, gdzie zawsze przewaga dobrego nad złem. Dlatego nie jestem osłem, nie jestem gnojem, bo już dorosłem. Przez życie raz szłem, raz biegłem. Nie wiesz nawet, jak dużo wyniosłem, bo się niosłem zjebanym nadwagażem doświadczeń, co ich połowę pokażę. Połowę zatrzymam, połowę wymarzę. Za te dobre wezmę nagrodę, za te złe wezmę karę. Za mną lata syte, lata złe. Przede mną lata cudowne, nieprawdopodobne. Because you know I'm on baga bang, baga, baga, bang, bang. To sygnał potęgi potęg, co zmiażdży każdą głupotę, co ci jebie, psuje robotę. Za rodziny zdrowie oddam, oddam całą flotę, złoto, salony złote, platynę, banki, zamki, wszystkie sejfy, diamenty, własności, a ty i jachty, wszystkie najszybsze świata fury i skóry i komury. Ozdobię zapewne życie do późnej starości mojej osoby. Możliwości za wczesnego późnej starości. Na gości przysięgam, to proste. Uczyło mnie. Baga, baga, bang.